Każdy dom potrzebuje energii. I twojej, i naszej. Jesteśmy największą grupą energetyczną w Polsce. Dostarczamy energię do Twojego domu. P G E. Polska Grupa Energetyczna. Dom pełen energii.
Mój bank to Bank B P H. Nie wiem dokładnie, jak długo w nim jestem, ale wiem, że zostanę na dłużej, bo daje mi wszystko, co najlepsze. Dba o mnie i ciągle się stara. Bank B P H. Nie muszę myśleć o banku.
Fixnijmy to razem.
Shakin' Stevens, Edyta Górniak, Justyna Steczkowska i inne wielkie gwiazdy, czyli sylwestrowa moc przebojów. Baw się z nową serią Dziennika i gwiazdami Nocy Sylwestrowej Polsatu. Pierwsza płyta C D Sylwestrowa moc przebojów już jutro z Dziennikiem. Baw się świetnie z płytą Dziennika.
Moje drogie ceny, niestety muszę wam powiedzieć, że spadacie!
Niezły synek. A i te kierownice.
I memorkę.
I memorkę.
Więcej prezentów? Czemu nie, skoro to tylko trzydzieści siedem złotych miesięcznej raty? Weź Max pożyczkę z mini ratą, a dostaniesz kartę kredytową na ekstra wydatki. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie.
Polska rozwija się od lat. Przed nami wielka szansa. Na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego otrzymaliśmy dodatkowo ponad osiemdziesiąt miliardów euro z funduszy europejskich. Dzięki nim jeszcze szybciej zmienimy Polskę. Zbudujemy nowe autostrady i drogi ekspresowe, lotniska i terminale, muzea i galerie. Powstaną nowoczesne oczyszczalnie ścieków i spalarnie śmieci. Zadbamy o edukację, rozwój szkół i uczelni. Dobrze nam się układa. Narodowa Strategia Spójności. Program dla rozwoju Polski.
Już w sobotę w prezencie z Dziennikiem Polska praktyczny kalendarz Zdzierak, a w nim porady zdrowotne, dieta i fitness, przepisy kulinarne, horoskopy i ciekawostki. Dziennik Polska. Myślisz globalnie, żyjesz lokalnie.
Teraz Commercial Union wprowadza ubezpieczenia samochodowe. Zadzwoń zero osiemset jeden dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem. Commercial Union Direct. Z nami ubezpieczenia są proste.
Chodzi o doskonały samochód z mocnym silnikiem, klimatyzacją, z czujnikami parkowania. Dzięki. Widzę, że się nie rozumiemy.
Odpuść swojej złotej rybce. Twoje marzenia spełnią się w salonach Toyoty. Teraz modele z rocznika dwa tysiące siódmego taniej nawet o dziewięć procent.
Wybierając Vizir, pomagasz dzieciom w szpitalach w twojej okolicy. Podaruj dzieciom słońce.
Nawet nie wiesz, kim ja naprawdę jestem.
Nawet nie wiesz, jakie to byłoby proste. Co? Zabić cię.
Pierwsza miłość. Jutro o osiemnastej.
Kolejną dawkę miłości prezentuje Państwu producent świątecznego Vitaralu.
Mówię ci, że będziemy mieli dziecko, a ty, że to jest pomyłka.
Sylwia, ja cię nie kocham.
Rozumiem, że twój superplan zaczął się sypać.
Co mam zrobić, żeby moja Julia wreszcie zwróciła na mnie uwagę?
Pomożesz mi ostatni raz?
Ciąży, jak się domyślam, nie ma i nigdy nie było.
Tylko miłość. Jutro o dwudziestej.
Najpierw zaatakujecie Charleston. Oczywiście na niby. Dzień dobry, Martin Pascal. Nie można ciszej? Słucham? Panowie, odpływamy. Niech zgadnę. Nasz elektryk. Przygotować się do zanurzenia.
Nagi Peryskop. W piątek o dwudziestej.
Najbardziej oczekiwany Sylwester roku.
Witam Kraków!
Wielkie gwiazdy, prawdziwe przeboje. Budka Suflera, Edyta Górniak, Bajm, Urszula, Justyna Steczkowska, Lubega, Boney M Original Maisie Williams, Shakin' Stevens, Sylwestrowa moc przebojów. Startujemy już o dwudziestej.
Bądźcie tam z nami.
Bądźcie z nami.
Zapraszają Telewizja Polsat, Miasto Kraków i R M F F M.
Zapraszam Państwa na program. A oto sponsor. Kredyt gotówkowy Investbank.
Szczęśliwego nowego roku życzy Helena.